Cześć! Witam Was w słonecznej Hiszpanii. Jestem tu już jakiś tydzień. Tu i tam mnóstwo właśnie opuszczonych gospodarstw. Jest to jedno z tych rzeczy, z którymi Hiszpania mi się kojarzy. Bardzo fajne stare budowle. I co więcej, duże przestrzenie, pełno wolności. Jednak ta wolność jest troszeczkę ograniczona, ale o tym, o tym później Wam opowiem. Na razie ruszajmy, bo ruszyłem dzisiaj na szlak o godzinie piętnastej dopiero, a jest to on, no ja wiem, długości piętnastu do szesnastu kilometrów. Po górkach, po takim ciężkim terenie chodzimy totalnie po bezdrożach. Tak wiecie, nawigacja nam tylko wytycza szlak, idziemy na jakiś wulkan. Nie wiem, czy będzie fajny, czy nie, zobaczymy to wspólnie. Ruszamy! Chodź, Lenka. Idziemy. Zobaczcie, jak prowadzi szlak. Można by powiedzieć, że komuś przez podwórko normalnie. To kolejny opuszczony budynek, kolejne opuszczone gospodarstwo. No niestety tak potoczyły się losy hiszpańskiej gospodarki. Mnóstwo takich miejsc, stacji benzynowych, hoteli. Stoi to wszystko niestety i niszczeje. Ale mamy węża. Ciekawe, czy jest woda. Lenka jest przestraszona, boi się takich miejsc. Chodź, Lencia. Chodź, Leniuszku. No chodź szybciutko. Chodź. Chodź, zobaczymy, może woda jest, to ci dam. Chodź prędko. To coś, co tu widzicie, to nic innego jak studnia. Ujęcie wody. W środku zanurzona jest pompa. I powiem wam, że tej wody jest bardzo głęboko. Słuchajcie, jak się tak bliżej temu wszystkiemu przyjrzeć, to okazuje się, że ktoś tu jednak czasem musi urzędować i uprawiać tą rolę. Może to jest dzierżawione czy coś. W każdym razie widać tutaj ślady ludzkiej działalności dosyć takiej niedawnej, w miarę świeżej.
Chodź. Chodź, Leniuszku. Ech, słuchajcie, zazwyczaj ludzie pokazują tak te nagrania, tak zwane vlogi i gadają, gadają. Ja też tak czasem robiłem, robię i będę robił. Natomiast myślę, że większość jednak ujęć niech wygląda tak po prostu. Czyli będę wam pokazywał to, co ja widzę, to, co jest pięknego, naturę, a będę wam po prostu opowiadał idąc. Dlaczego Hiszpania? No wiecie co, no dużo tutaj nie będę musiał opowiadać, bo jest to bardzo proste do wyjaśnienia. Bywałem tutaj kilkanaście razy, często tylko tranzytem, wiecie, dwa trzy dni w trasie do Maroka czy do Portugalii. Tak, żeby pobyć w Hiszpanii, byłem może z pięć sześć razy, może z siedem. Ale wiecie, to były wyjazdy takie dziesięć dni, dwanaście, czternaście. Myślę, że dłużej niż te czternaście dni, czyli przysłowiowe, ur-, przysłowiowy urlop, to nie byłem. Życie mi się tak ułożyło, a w zasadzie to ja sam je sobie tak ułożyłem. Tak zaplanowałem, że w końcu móc wyjechać gdzieś dalej niż tylko z kraju, niż tylko po Polsce. Udało mi się tak to wszystko poukładać, żeby móc jeszcze tej zimy wyjechać. Co prawda to już teraz mamy wiosnę, natomiast wyjeżdżając to jeszcze była zima. A, wy teraz macie zimę, bo spadł śnieg, z tego co słyszałem. No wiadomo, jak będziecie to oglądać, to pewnie już będzie lato. <laughs> No i tak to właśnie. Przyjechałem poodkrywać tą Hiszpanię, bo zauroczyła mnie. Zawsze chciałem dłużej, więcej, mocniej. Nie było czasu, nie było opcji. Miałem do wyboru, wiecie, te dziesięć czternaście dni albo wcale. Więc wybór był prosty. A tym razem postaram się tu spędzić, nie wiem, dwa, trzy, może cztery miesiące. Pewnie zahaczymy też o Portugalię. A czy tu jeszcze wrócimy kiedyś? Nie wiem tego. Chciałbym, chciałbym tu wrócić jesienią, bo jest pięknie. Chciałbym tu wrócić na zimę, zobaczyć, jak to wygląda. Będę się trzymał mojego planu, czyli zobaczyć te same miejsca w cztery pory roku.
Safi została w samochodzie, bo była niegrzeczna. No w zasadzie to sama do niego wróciła na własne życzenie, także idziemy tylko we dwójkę. Eee, co będę pokazywał wam w tej Hiszpanii, co będę robił? Tak do końca to sam nie wiem, mogę działać tylko na swojej intuicji i wyobraźni. Na pewno będę chciał sobie smacznie gotować, zjeść coś dobrego w lokalnych knajpach, połazić po takich pięknych szlakach jak tu. Eee, z moich doświadczeń wynika, że z pogodą w Hiszpanii to jest zazwyczaj pięknie, jak nas nie ma, a jak przyjedziemy, to jest krucho. Ale mimo to, wiecie, nakupiłem olejków słonecznych filtrem. Ech, no właśnie, nakupiłem, a nie użyłem. Oby się to na mnie nie zemściło. Bo czapki też nie mam. Lenka idzie. Także wszystko pięknie. Ależ niesamowite widoki. Niesamowite. Co więcej, będę szukał przestrzeni wolności, która, jak wam mówiłem, jest tutaj mocno ograniczona. A dlaczego? No bo mnóstwo zakazów dla kamperów. Straszą mandatami po dwieście euro za pozostawienie pojazdu. Już nawet nie wystarczy, że w nim śpicie. Samo pozostawienie już jest karane. Możecie sobie iść gdzieś, nie wiem, na trekking, ale samochodu w pewnych miejscach zostawiać nie wolno. Czekajcie chwilę, skontroluję tylko, czy aby na pewno dobrze idziemy, żebym nie musiał potem, wiecie, wracać. Nie wiadomo ile. Idziemy dobrze. Takie urządzonko zawsze ze mną. Często też jakieś baterie na zapas. Dziś wulkan, jutro wulkan. O ile dziś się nie rozczarujemy zbyt mocno. Na razie jest fajnie, więc chyba jutro też tak dla sportu. Razem z Safi już pewnie ruszymy. A i znowu mamy ogrodzenie, ale sobie ja przypomniałem, że to tak naprawdę tak działa w tych państwach, że tak to jest wszystko pogrodzone i nawet na drogach coś takiego mamy, że trzeba sobie odhaczyć, przejechać, zamknąć i zapomnieć. Idziemy teraz korytem górskiej okresowej rzeki. Ostro pod górę.
Plecak trochę mi cięży, bo dawno ciąży, bo dawno nie chodziłem i dawno w ciąży nie byłem. Jak widzicie, ciąży już brak. Także fajnie. A nabrałem tam troszeczkę sprzętu do robienia zdjęć. Troszkę herbaty. Troszkę ciuchów w razie jakby się pogoda załamała. I tyle, no. Baterie i takie pierdoły. Ciśniemy. Czy taki pomysł wpadłem, że może rzucę w cholerę te filmy z Polski. Zacznę teraz robić te na bieżąco hiszpańskie. A tamte jak będzie chwila, czas, ochota i uznam, że warto, no to też zmontuję i wrzucę tam. Wkleję je tu gdzieś między te hiszpańskie, hiszpańską telenowelę, nazwijmy to tak. O, powiem wam, robi się chłodno. Schodzimy teraz delikatnie w dół. Ciekawy jestem, bo w sumie nie sprawdziłem, jak wysoko wejdziemy. Natomiast jutro będzie to prawie tysiąc metrów. Już nie pamiętam w tej chwili, jak wysoko były moje dziewczyny, ale chyba ponad tysiąc były, coś mi się wydaje. Lena! Lena! Ależ ten pies mnie opóźnia. Lena! No po prostu masakra, nie pies. Chodź! Ja nie wiem, ciągle zostaję z tyłu. Przed chwilą zaczęła po prostu wracać do auta. Chyba ma dość, dawno nie chodziła w sumie. Ja zresztą też, no, także mamy równe szanse. I nie ma to tamto. Oboje jesteśmy tylko po śniadaniu, więc na obiad o kolację musimy zasłużyć. No Lena znowu została, no. Leniuszku, nie wolno się tak obijać. Nie wolno tak. Musisz szybciej za panem podążać. Idziemy.
Ach, idziemy, Leniuszku, chodź. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Podejście, chyba to już szczyt. Wyłania nam się tu jakaś kapliczka, jakiś kościółek, tudzież inna budowla. siedemset pięćdziesiąt pięć metrów mniej więcej. Długo tu nie zabawimy niestety, bo no bo co, trzeba spadać, bo zaraz nas noc zastanie. Kawał drogi jeszcze przed nami do domu. Natomiast no, takie niezbędne minimum to wyjąć aparat, trzasnąć kilka fotek i wracać. A jesteśmy na takim szczycie. siedemset pięćdziesiąt dziewięć metrów według mojego G P S a. A tu jeszcze zerknijcie. Widać w końcu te góry. Ale z tego obiektywu niestety nie popatrzycie. Natomiast z tego już tak.
Spójrzcie na to. Ale się z tego psa kurzy. Offroadowy pies.